Zamek Golubski został wybudowany przez zakon krzyżacki na przełomie XIII i XIV wieku. Inicjatorem jego budowy był prawdopodobnie komtur Konrad von Sack. Twierdza, która pełniła jednocześnie funkcję klasztoru, została postawiona blisko rzeki Drwęcy, rozdzielającej ziemię chełmińską i dobrzyńską, a zatem także państwo zakonne i Polskę.
Przyjechaliśmy w kolejny punkt wycieczki. Bartek jest średnio zadowolony, nie?
Czemu? Dlaczego?
No bo nie chciało mu się.
No nie chce mi się.
Jesteśmy w Golubiu.
Chciałem posiedzieć jeden weekend w domu.
No będziesz siedzieć następny weekend.
Stojąc blisko granicy, zamek był wielokrotnie atakowany, a nawet zdobyty przez wojska polskie. Dopiero po zakończeniu wojny trzynastoletniej w 1466 roku znalazł się na stałe w granicach Rzeczypospolitej. Został podpisany drugi pokój toruński, na mocy którego m.in. ziemia chełmińska wróciła do Polski. Od tamtej pory nastał tu czas starostów, którzy przybywali do Golubia z nadań polskich władców. Jedną z najbardziej znanych postaci Zamku Golubskiego była siostra króla Zygmunta III Wazy, Anna Wazówna, córka Jana III Wazy i Katarzyny Jagiellonki.
Na dzień dobry wisi.
Za czasów Anny Wazówny nastał złoty okres dla zamku i ziem należących do starostwa.
Idziemy. Turistas. O, tak tu.
Stare szydło.
W latach II wojny światowej na jego terenie odbywały się szkolenia Hitlerjugend.
O, zwiedzamy sobie. A ogólnie ten zamek nie jest duży, bo to jest mały zamek. Ale widać, że tam są ten. Tylko mi się wydaje, że w tych hotelach to jest zimno, bo takie okna stare to może być zimno. Ciekawe. Dobra, możemy... U, tu jak ładnie. No przy takim stole to by sobie posiedział. To jest idealny stół na Wigilię do Bartka rodziny. Fajnie, bardzo ładnie. Bitwa pod Orszą. O, a tu pani jakaś, <laughs> wiesz. O, mamy obraz Tomasza Kwiatkowskiego. Mała bitwa pod Grunwaldem, 2009 rok. To jest nowy obraz.
Zbierają na jego kupno.
Tak? O ja, faktycznie.
Tam byśmy tylko wyszli.
Tak nie możemy tego zamku obejść dookoła, dlatego tylko tak o możemy zobaczyć. Ale ogólnie zamek no całkiem ładny, całkiem ładny. Nie jest duży, nie ma w środku za wiele do oglądania, ale spoko. A to proszę bardzo, Golub-Dobrzyń. Takie małe miasteczko. Ładnie położone wokół lasów. Niedaleko Torunia. Także spoko, bardzo fajnie. Jak ktoś będzie w Toruniu na wycieczce, to na luzie może sobie przyjechać, bo tutaj rzeczywiście wstępnie jest drogi, 15 zł, seniorzy 12, a dzieci 7. Także spoko, można sobie wejść, pooglądać. Taka miła odskocznia. O. Dojechaliśmy do drugiego punktu naszej wycieczki, czyli Ciechocinek. I widać już przed nami tężnię pierwszą, więc idziemy. No, dotarliśmy pod tężnię czynną. Ładny park zrobiony. O.
A skąd wiesz, że nieczynne? Ja tylko tak mówiłam, bo ktoś mi mówił.
Po raz kolejny mamy pecha i znowu są kraty.
Kraty.
No ale to chyba jest rzeczywiście w jakimś remoncie cosik.
No nic, ale jeszcze powinny być dwie chyba.
Nie no, to jedna jeszcze będzie.
Jedna tylko?
No bo jak są trzy, no to są... Tamta była pierwsza, to jest druga.
W ogóle są trzy tylko w tutaj trasie?
Chyba tak. No zobaczymy zaraz.
O, widzisz, Adusia? Teraz jest właśnie tutaj.
Chociaż taka pompa, co na dużo tego. Jakby to było ogrzane.
Historia ciechocińskich źródeł solankowych sięga bardzo odległych czasów, jednak najstarsze zapiski uważa się z XIII wieku. W roku 1235 książę Konrad I Mazowiecki wystawił dokument, w którym przekazał w wieczną dzierżawę sprowadzonemu przez siebie zakonowi krzyżackiemu dwie warzelnie soli, za co był on, czyli zakon, zobowiązany do świadczenia deputatów solnych dworcom księdza i biskupa.
Piękny budynek, ale niestety niszczeje. Widać na opuszczony. Tu piękny hotel by był, nie?
To prywatny teren, no.
Obecnie Ciechocinek nosi nazwę Perły Uzdrowisk Polskich i jest jednym z najpopularniejszych miast uzdrowiskowych w Polsce.
No oczywiście złapał nas deszcz. Jakby to było nieprzewidywalne, to oczywiście deszcz. We Wrocławiu też nas deszcz złapał. Oj! I tutaj też. No, jesteśmy pod muszlą koncertową. Nie można siadać? Nie, można siadać. To drugie miejsce. A ten taką...
Nie, że tych ludzi, kurde, tam tyle się zleciało.
No to co mają robić emeryci?
Jo.
Nie wiem.
Oni tu przyjeżdżają po to, żeby się bawić, a nie żeby się wyzdrowieć.
Oglądać jaka to melodia.
Jo.
Aby nie wypiło, tylko Wezmę piwo, drinka, lampy.
No i tego vloga już kończę. Tutaj z kanapy, z domu. Wróciliśmy dosłownie z 15-20 minut temu do domu po naszej wycieczce z Golubia i Ciechocinka. Zrobiliśmy dzisiaj 10 km, więc też nie mało. Pogoda nam całe szczęście dopisała. Lekko tam padało w Ciechocinku, ale akurat jak zaczęło padać, tak naprawdę to siedzieliśmy sobie akurat w jakiejś restauracji czy tam knajpce. Także spoko, to nam się to udało. Moje takie małe spostrzeżenie może co do Ciechocinka, to rzeczywiście jest miejsce, w którym 75% są to emeryci i renciści i kuracjusze, więc nie ma się w sumie co dziwić. Więc tak, jak tylko ruszyła muzyka, przestał deszcz padać, to zaraz wszyscy ruszyli na tańce. Także no spoko, wiadomo po co tam jeżdżą kuracjusze, żeby się pobawić, odpocząć i zrelaksować. Spoko. Co jest jeszcze takim minusem tego Ciechocinka, to ja bym powiedziała, oj, rękę widać, to bym powiedziała, że te płatne toalety. Na każdym kroku <laughs> płatne toalety, słuchajcie, i to nie mało, nie 50 groszy, tylko 2,50, 2 złote. No to jest takie trochę średnie, tym bardziej, że byliśmy w restauracji, w której zamawialiśmy jedzenie, a i tak trzeba było płacić 2 złote za toaletę. No to to już jest w ogóle kiepskie. Ale jako tako to oczywiście wrażenia całkiem pozytywne, pochodziliśmy, zobaczyliśmy co nieco, wiecie, nawzdychaliśmy się świeżego, zdrowego powietrza, także spoko. Dobra, także dziękuję bardzo za oglądanie, zapraszam Was na mojego Instagrama, zapraszam również do komentowania, do lajkowania filmiku, no i oczywiście zapraszam na następne wycieczki, co prawda następna wycieczka to chyba będzie Warszawa w czerwcu, zapraszam.